W obrębie Urzędu Miejskiego we Władysławowie, a także na skrzyżowaniu ulicy Hallera i ulicy Towarowej powstała bezpłatna sieć WiFi, z której mogą korzystać zarówno mieszkańcy, jak i turyści odwiedzający naszą gminę. Udało się to połączyć z projektem przebudowy ulicy Hallera, w związku z tym jakby jeden dodatkowy produkt powstał nam w tej okolicy. W ramach tej przebudowy powstało dużo miejsc siedzących, które mają skłonić ludzi do przebywania wśród zieleni, odpoczynku i refleksji. I tutaj właśnie możliwość połączenia tego już z dzisiaj na co dzień nam towarzyszącą siecią internetową, możliwości korzystania z niej w sposób bezpłatny i bez ograniczeń jest świetnym dodatkowym argumentem do tego, aby właśnie spędzać czas w tej nowej przestrzeni publicznej. Powstało w sumie 10 punktów dostępowych. Efekt jest dla mieszkańców i turystów jak najbardziej oczekiwany i będzie im służył. Przede wszystkim będzie im służył.
Projekt WiFi4EU jest inicjatywą Komisji Europejskiej, która ma na celu zapewnienie mieszkańcom, jak i turystom dostęp do wysokiej jakości internetu w miejscach publicznych takich jak parki, skwery, urzędy czy biblioteki. Umowę z Komisją Europejską podpisaliśmy we wrześniu 2018 roku i bon pokrył wykonanie instalacji WiFi, a po stronie gminy był zakup internetu oraz konserwacja wykonanej instalacji.
Czyli krótkie przeszkolenie. WiFi. Szuka nam sieci. I tu już z automatu już powinno nam wyskoczyć WiFi4EU. I już sieć działa. Testowałam osobiście, więc zachęcam do korzystania.